Czołem, witajcie ponownie na kanale. Za moimi plecami zrobiło się już tak praktycznie zupełnie biało, nasz podkład skończony, więc przyszedł czas na zaprawki tak zwane. No jest parę takich miejsc, gdzie tu jakiś narożnik był za bardzo przetarty, tutaj mieliśmy wcześniej wieszak, więc sami narobiliśmy tych dziur. No ale jakieś takie naprawdę drobne rzeczy, tam gdzieś coś, jakaś taśma w narożniku, no i tam jakieś braki w nadprożu. Ogólnie na całej tej powierzchni jest tego naprawdę niewiele, można by policzyć bodajże na palcach dwóch dłoni, więc jakoś tam za bardzo nas to nie martwi, jest to dla nas zupełnie normalne. No i z tejże okazji, że jesteśmy na tym, a nie innym etapie, chciałem się też z Wami podzielić takim spostrzeżeniem, które cały czas gdzieś tam się przewija i chodzi za nami w kontekście wykonywania tej właśnie naszej suchej zabudowy, no i także samego szpachlowania. Może należałoby zacząć od tego, żeby tak naprawdę sprecyzować, czym jest tak dosłownie sucha zabudowa, bo poza samym faktem, że tutaj stoi ona w postaci ścianek działowych, to jest to tak naprawdę, no trzeba by zacząć od podstaw, a podstawą do powstania suchej zabudowy był fakt, że był potrzebny substytut tynków, czyli zapraw tynkarskich, w procesie wykonywania których jest używane bardzo dużo wody, co sprawia, że trzeba takie rzeczy sezonować, więc pojawiła się potrzeba, żeby przyspieszyć tę pracę. No i wynaleziono coś takiego, co się nazywa karton gips. No i poza niewątpliwie największym atutem, jakim jest ta niewielka ilość wilgoci wprowadzanej do całego procesu tworzenia suchej zabudowy, niewątpliwie kolejnym atutem jest także możliwości, jakie nam daje ta sucha zabudowa, no bo i możemy obniżyć sufity, możemy postawić ścianę, zrobić zabudowy dekoracyjne i tak dalej, i tak dalej. Sprowadza się to wszystko jednak do tego właśnie wspomnianego szpachlowania, wykańczania tak naprawdę tych powierzchni, które na nas ciąży, na nas jako wykonawcach tej suchej zabudowy ciąży niejako. Stajemy się takimi tynkarzami suchej zabudowy. No i teraz, skoro powstało to jako substytut tej właśnie zaprawy tynkarskiej, to też stawia się temu jakieś określone wymagania, tak? No i te wymagania są niczym innym jak takim przywołaniem tych norm, które dotyczą właśnie zapraw tynkarskich, czy tam wypraw zapraw tynkarskich, ścian generalnie wykończonych zaprawami tynkarskimi. W związku z czym nas jako wykonawców systemów suchej zabudowy, a potem wykańczaniu tych powierzchni dotyczą również te same standardy, te same normy, te same wytyczne, znaczy wytyczne, technologiczne wytyczne będą inne oczywiście, ale tak jakby wytyczne do odbiorów, o, w ten deseń. W związku z czym nasze płyty, jakie by nie były, doprowadzone do standardu właśnie Q2, gdzie szpachlujemy tylko i wyłącznie spoiny, będą tak naprawdę niczym innym jak takimi tynkami.
Dosłownie tak się nazywają, suche tynki. No i teraz będąc na takim etapie, jak jesteśmy, zajmujemy się już tak naprawdę, no właśnie, tutaj przychodzi kolejna myśl. Trzeba tak naprawdę rozgraniczyć podział obowiązków w danych profesjach. My jako wykonawcy suchej zabudowy, kiedy wykonujemy do standardu Q2, to nie jesteśmy zobowiązani w żaden sposób do tego, żeby powierzchnię pomalować. No i potem się pojawiają po malowaniu, właśnie pojawiają się tego typu niuanse. Klienci, którzy zapłacili za wykonanie standardu suchej zabudowy na poziomie Q2, dzwonią po pierwszym malowaniu, czy tam właśnie takim gruntowaniu podkładem, farbą gruntującą, dzwonią i mówią: Panie Tomku, mamy tam dużo takich dziurek i no są niedociągnięcia generalnie, tak? Trzeba przyjechać poprawić. No ale tutaj już zwracam uwagę, to co tu się dzieje za moimi plecami, to już nie jest obowiązek montera suchej zabudowy. To, co tutaj zrobiliśmy do tej pory, w sensie pomalowaliśmy po prostu powierzchnię, jest już pracą malarza. Tak więc wychodzimy ponad obowiązki wykonawcy systemów suchej zabudowy, najprościej w świecie, i przechodzimy już w obowiązki malarza. Tak więc wykonujemy już niejako prace malarskie. No i tutaj należy zwrócić uwagę na to, że w sytuacji, w jakiej my się znajdujemy tu na tym obiekcie, gdzie jesteśmy, że tak powiem, zobowiązani też do tego, żeby powierzchnię pomalować, no to zajmujemy się tym my. Dlatego my się tym zajmujemy, bo wykonujemy ten kolejny etap, po prostu jesteśmy także malarzami w tej sytuacji. No i teraz pojawiają się kolejne możliwości, które tak jakby wykonujemy dla naszych klientów, to na przykład szpachlowanie całopowierzchniowe Q3. No i tutaj sytuacja jest zgoła inna, bo ja na przykład osobiście nie świadczę swoich usług do standardu Q3 bez takiego gruntowania. Dlaczego? Ano z bardzo prostej przyczyny, bo dopiero przy takim, że tak powiem, poziomie wykończenia, czyli pomalowaniu powierzchni na jakikolwiek kolor, no w tym przypadku jest to kolor biały, są różne podkłady, mają też różne odcienie, ale dopiero w tej sytuacji jesteśmy w stanie tak naprawdę przejść, sprawdzić powierzchnię i zweryfikować jej doskonałość, albo znaleźć po prostu niedoskonałości. No i podsumowując, można mieć oczekiwania co do standardu, ale trzeba też wiedzieć po prostu, jakie są wytyczne albo gdzie są granice, gdzie się zaczynają kolejne branże tak naprawdę, które zajmują się jakimiś tam kolejnymi etapami pracy, tak? A skoro już wspomniałem o Q3, no to szpachlowanie całopowierzchniowe jest niejako położeniem dosłownie w naszym przypadku dotyczącym suchej zabudowy. Będzie to ekwiwalent tego, co robione jest na tynkach.
standardowych tynkach, na przykład gipsowych, no jest to nic innego jak położenie, jednokrotne położenie gładzi po całości i w związku z tym no tak też te wyprawy powinny być odbierane. W sytuacji, kiedy szpachlujemy całą powierzchnię płyty, jesteśmy odpowiedzialni za całą jej powierzchnię. W sytuacji, kiedy zapodkładujemy taką właśnie, tak wyszpachlowaną powierzchnię, jesteśmy dopiero w stanie zweryfikować jej.
Jakość wykonania.
Tak więc kliencie, jeżeli oczekujesz, że sucha zabudowa w standardzie Q2 będzie czymś lepszym niż tynki, chociaż tak w rzeczywistości to jest, bo ten papier jest dużo lepszej jakości aniżeli sam tynk, zwykle, że tak powiem, to nie oczekuj od nas, wykonawców suchej zabudowy, że będziemy jeszcze latać i robić poprawki malarskie. Najprościej w świecie. Tyle na tą chwilę. Do zobaczenia. Cześć. Aha, nie zapomnijcie o łapkach, subskrypcjach i komentujcie, jeżeli macie coś do powiedzenia w tej materii. Na razie.